Podłokietnik jeszcze możemy rozebrać z całego poszycia. Mam tutaj śruby, wszystkie są oczywiście w tym samym rozmiarze co wcześniej. To jest 20 Torx. Tutaj, tu, tu. Tak samo analogicznie są dookoła. Jedna, tu druga. I wcześniejsze te, co mieliśmy odkręcone z tyłu, to była tu i tu. Odkręcamy. Po odkręceniu ściągamy boki do góry. Zapadek. Tu mamy resztę mocowań. To samo z drugiej strony. Zdejmujemy i rozkręcamy. Po odkręceniu wszystkiego zdejmujemy elementami klapki podłokietnika i całość mamy odczepioną. Siedź to. O. Mamy wyczepiony cały dekel z manetką i teraz mamy dostęp do odkręcenia już samego drive'a. Jak widzicie, te same wszystkie torksy 20 do wszystkiego. Tak samo do zaczepów od podłokietnika, jakbyście potrzebowali je wymieniać. O, ten się blokuje. O. Macie rozebrane.